Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku z Kwadratowej Masakry. E, moi drodzy, na samym starcie oczywiście zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał koniecznie z dzwonkiem, ze względu na to, że filmy pojawiają się codziennie, teraz o różnych godzinach, więc warto mieć jednak włączone powiadomienia. No i słuchajcie, dzisiaj e, zrobimy wspaniały prezent dla mojego przyjaciela Nexe, ze względu na to, że powiedziałem wam, że jeśli będzie dziesięć tysięcy łap w górę pod którymś tam filmem, to najzwyczajniej w świecie wydam moje wszystkie pieniądze na Kwadratowej Masakrze. Jako że nie było tych dziesięciu tysięcy, to dzisiaj wydamy pieniądze na głupoty, uszczęśliwimy Nexe, ale em, no nie, nie, nie wydam wszystkich, więc y, taka sytuacja. E, ale powiedzmy, że jeśli będzie ich tutaj dziesięć tysięcy, przypominam, na dziesięć tysięcy łap w górę, skaczę do basenu, moi drodzy, full ubrany, więc oczywiście zostawiajcie łapy w górę, jeśli chcecie zobaczyć, jak, was, jak wasz dziesiąty ulubiony youtuber skakuje do zimnego basenu full ubrany. No chyba że chcecie rozebrany, ale to na innej platformie. To bym musiał z Krzyśkiem Gonciarzem porozmawiać, czy nie będzie to zżynanie, wiecie, o co chodzi. Przypominam również o wbijaniu na mojego Instagrama Yoshihitomayo, jest nas tam już ponad dwieście tysięcy, a jeśli zalajkujecie oraz skomentujecie to zdjęcie, to możecie zostać dodani na serwer Widzowice, czyli serwer dla widzów. Będę dodawał dwie osoby, które skomentują ten post pisząc super jesteś Fifi, nie zmieniaj się. Więc no, wbijajcie pod ten post e, e, i lecimy do Nexe. Hej!
Hej.
Halo!
Halo.
Co tam?
Eee, robię właśnie najlepszego pranka na świecie.
Super jesteś.
A ty co robisz?
Ja ze sprawą do ciebie przychodzę.
Tak.
Mianowicie chciałbym dokonać handlu Bożego w ten handlowy dzień.
Handel Boży.
Tak.
Jakiego handlu chciałbyś wykonać? Jaki handel, Yoshi?
Je- jesteś przy swoim sklepie może?
E, wiesz co, nie, jestem przy... Wejdź do chaty Citroxa.
Chata Citroxa? O ja dupia. Dobra, to idę tam.
O.
Mm, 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 mm. Co ty tam wyprawiasz w ogóle?
Nic, a co mamy wyprawiać?
Nie wiem, no mówisz, że pranka robisz, mówisz, że jesteś w chacie Citroxa, to te dwie rzeczy się nie łączą w dobry sposób.
Robię tak zwanego ultimate pranka, którego nikt nigdy nie zrobił. Wcale nie abuzowałem tego pierwszej edycji całej.
Ogrzewasz mu chatę?
Nie. To weź mu do... Czekaj. Spadłeś! <laughs>
Ja dupia! Ej, stary, obsrałem się.
No. No tego się nie da zauważyć, stary.
No nie, na schodach się nie da.
No właśnie, wchodzisz i masz, wiesz.
Ty, bo ja sprawę mam do ciebie.
Tak. Ej, już nie oddałeś mi dolary w końcu, czy nie?
Bo...
Bo ja nie dostałem powiadomienia żadnego.
Tak, do, dolar, dolary ci oddałem. tysiąc pięćset dolarów zostało oddane.
A, to git, to git, to git, super, super.
Właśnie w związku z tym, że jesteś jedyną osobą, która się po nie zgłosiła, co nie?
No.
A, bo jakby ja mówiłem, że ja je oddam, bo ja, ja nie jestem złym człowiekiem może czasami, ale no... Jako że jesteś jedyną osobą, która napisała tutaj wspaniałą tabliczkę z, z napisem przyjacielu. Co prawda było coś wcześniej napisane również tam, ale też właśnie nie pamiętam.
Aha. Nie wiem co, nie wiem co, nie wiem co.
To postanowiłem pieniądze, które, uwaga, gracze Kwadratowej Masakry, którzy mają low I Q, e, zostawili u mnie w ekwipunku.
Aha.
E, ch- chciałbym spożytkować i zrobić zakupy w twoim sklepie.
Aha.
E, a ile dostałeś?
Dostałem ponad pięć tysięcy dolarów.
Co?
No, no! Z czego, jak widzisz, zostało mi cztery tysiące, więc e, pozdrawiam serdecznie, generalnie.
Czekaj, czekaj, to ktoś jeszcze nabrał?
Nie wiem, stary, totalnie nie wiem, ale patrz, postawiłem u Sitka, co nie? I tutaj były poczęstunki, co nie?
No, no, no.
No i ktoś kliknął i kupił dosłownie wszystko tutaj, co było. E, nie wiem kto, ale tutaj zostało wszystko wykupione. Dosłow-, dosłownie wszystko zostało wykupione.
O, wow.
U S K K F-a nic nie zeszło, ale u Nitashiego w tym sklepie, czekaj, bo tutaj u Nitashiego robiłem starą y, metinową sztuczkę, kojarzysz, co nie? Co wystawiasz itemy na przykład za jednego dolara, a później jeden dowalasz za tysiąc, co nie?
Aha.
I właśnie tutaj to było i to zeszło też.
Wow.
Więc jakby, nie wiem, no nikt się do mnie nie zgłosił, więc wydaje mi się, że...
Rekin biznesu.
Wydaje mi się, że te pieniądze są już moje, więc mogę je u ciebie wydać w takim razie. Słuchaj, poleciłbyś mi coś z twojego sklepu, bo ja otwieram...
Z, e, zaplecze przede wszystkim polecam.
Zaplecze znowu tutaj? Zaplecze? Tylko że tu chyba dalej, no tutaj to samo dalej jest.
No jest to samo. Najlep-, najlepszy towar na wyspie, byczku.
No dobra, to... Dobra, to czekaj. To ja w ramach testu
Mhm.
biorę sobie po trzy sztuki wszystkiego. Dobra, trzy sztuki wszystkiego. Aczkolwiek interesują mnie bardziej rzeczy użytkowe.
No to tutaj, tutaj akacja.
No nie, no na przykład takie rzeczy mnie interesują jak to drzewo.
O, no to proszę bardzo, że już możesz sobie rozmnożyć się właśnie tutaj. Tutaj masz dynie, też są chyba w miarę rzadkie.
Super.
Tutaj był twój diament, tu jest beacon do kupienia.
Mhm. Tak?
Jakbyś potrzebował.
Kurde.
No i tutaj masz, wiesz, tu masz bloczki, jakbyś coś, coś chciał.
Właśnie. Mhm. Ty, a diaksy są dostępne tutaj?
Tak, tak, są cały czas.
Ta? O kurde, ty. Ale stonks, nie? Teraz.
Wow.
Dobra. Znaczy powiem ci tak, generalnie kusi mnie jedna rzecz w tym sklepie, co nie?
Tak.
Bardzo mnie ta rzecz kusi.
Kusi cię beacon?
Aczkolwiek... No, ale nie wiem, na ile on jest bezpieczny na tym serwerze w ogóle, bo wiesz, jacy tu są ludzie.
W sensie, no ale y, powiem ci tak, generalnie to aktualnie chodź, zapraszam.
Tak, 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 tak.
Zobacz, ja, ja jestem w sesji teraz, nie?
No.
E, nie wiem, czy wiesz, pewnie wiesz, ale e, generalnie beacon jest sto procent safe teraz, no bo zobacz, ja sobie w tym momencie spadam, nie? Do, na, do Voida, nie wiem, czy widziałeś.
Tak, tak, tak. No to...
No i nie spadasz do Voida, tylko idziesz, do, idziesz nad Nether.
A to... Ja wiem, no przecież my razem tłukliśmy bossa, ale no widzę, że ty już, ty już, ty już nie pamiętasz takich wspaniałych rzeczy.
No wiem, wiem, wiem. Nie no, pamiętam, po prostu mówię, przypominam, wiesz co chodzi.
Dobrze, super jesteś, no. Ale fajnie tu ktoś zrobił w ogóle.
Tak, tak, tak. I patrz, i tutaj lecisz i te glowstone'y, patrz, lecisz do góry teraz i te glowstone'y dają ci, wiesz, dają ci tak jakby respisz się na spawnie.
No. Okej, czekaj.
Ja, ale to jest kozackie!
Jest metro netherowe zrobione, no.
Bo powiem ci, że no nie wiem, mało w tych sklepach ostatnio fajnych rzeczy jest wystawionych.
W sensie nie ma żadnej, co nie, no bo nie ma już, poza S K K F-em raczej nikt nie robi jakiegoś sklepu z jakimiś rzeczami.
No.
Każdy to olał. Sitek robi zbroję, ale też nie, nie, nie robi już.
Mhm.
No wiesz, ja tam staram się mieć to, co mam, no ale no wiadomo, że to nie jest ten, no to nie jest... No mam to, co mam, tak jakby, wiesz, o co chodzi.
Wspaniały towar.
No w tym momencie jestem u Sitka, wszystko jest out of stock, co nie?
No, ale to już od miesiąca chyba.
No właśnie, no taki tam dealer, nie? No tutaj właśnie zbrojowy.
O ja. Ty, bo chyba gaz, gaz mnie wali w dupę.
No nie, no wracaj tu jeszcze.
O nie, proszę, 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 nie bij.
Pamię... Pamię... Pamiętaj, że jedna kratka w Netherze to tam siedem czy osiem w świecie, nie?
No ta, wiem, tylko że no jakby paraolimpiadę tutaj robię trochę, wiesz? Tak wyskakuję.
Jasne, ja, ja czekam, czekam, czekam.
Tak sobie wyskakuję na górę, później opadam, się okazuje. No tak.
<laughs>
Dzień jak co dzień! Ale wyleciałem. O ja dupia. Dobra, jestem.
Dzień jak co dzień.
Dzień jak co dzień. Dobra. Słuchaj, generalnie mi się wydaje, że beacon to jest wspaniały przedmiot. Ja...
Jest, no, zgadzam się.
Jakby mi się wydaje, że w tym beaconie też jest czaszka, którą ja tobie kiedyś sprzedałem za tysiąc. To, czy to prawda jest?
E, tak, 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 to też prawda.
Dobrze. To w takim razie zakup dokonany. Dziękuję bardzo za handel Boży. W takim razie.
Jasne, jasne, jasne. Super. E, cieszę się bardzo, że zrobili zakupy, bo nie będę ukrywał, em, nie będę ukrywał, że ostatnio przez karkany, no bo wiesz, karkany zostały generalnie na swoich wysp, na swojej wyspie diamenty, nie?
Mhm. Mhm, to prawda.
No i zaczęły, zaczęły nimi handlować i po prostu ja zostałem, zostałem wygryziony z interesu.
No. No, nie no wiem właśnie, bo przecież oni tam mają całkowicie świeżutką wyspę, nie?
Czaisz tak, no, no tak, no jakieś karakaństwo wy, wy, wyplewiło mnie z zarobku, nie?
Tak, to jest prawda. A czy są na serwerze? No nie wiem, nie widzę ich.
No nie ma, no.
Pog. Tacy właśnie juniorzy. Mi się wydaje, że Ew- Evron chyba chce mnie zabić.
Żałosne. Czemu?
Bo, bo, bo harpunem sobie latam. I on tak jakby się chciał skampić i mi klocka postawić pod nogami. Ale dobra. Słuchaj, e, ja idę dokonać wspaniałej rzeczy.
Tak? Jaką, jakie, jakie rzeczy już dokona?
Najwspanialszej na świecie.
Idę z tobą.
Chodź ze mną, chodź ze mną.
Idę z tobą.
Złap mnie za rękę.
Nie złapię cię za rękę.
A, ok, to, to nie.
No ale nie dlatego, bo nie chcę, po prostu... No nie chcę, ale wiesz, wolałbym...
Nie da się, nie da się w Minecrafcie.
Nie, po prostu, wiesz, fanfiki.
Oj, tak, tak, są pisane. Pa, bo tutaj...
No już nie, nie są oby.
Nie są?
Mam nadzieję, że nie.
Szkoda. <laughs> Patrz, bo ja tutaj miałem swój las stary.
Tak.
I tutaj no nic nie rośnie od dawna, bo nie chciało mi się nic z tym robić. To jest honorowe miejsce, mi się wydaje.
Aha.
Proszę bardzo, dla tego drzewka wspaniałego. Tutaj tak...
Czekaj przecie...
No.
Czekaj sekundę. To ja pójdę, że tak to... Znaczy ty możesz? O Jezu, nie.
<laughs>
Dobra, uratowany na szczęście.
Aha. Ja, chłopcu akrobację robi.
Nie no, trójząb jest generalnie najlepszym itemem w tej grze, serio.
Halo! O!
O! A jakiś duży nawet.
Ale, ale piękne to drzewo. Ale mi się, ale, ale piękne to drzewo jest. Powiem ci tak. Czuję się wspaniale, będąc posiadaczem tak wspaniałego przedmiotu na tym serwerze.
Ja też, ja też, ja też, super jest.
No ja wiem, no masz prawie osiem tysięcy dolarów, więc na pewno się czujesz dobrze.
Nie no, w sumie spoko, jestem bogaty i to tak grill, dziękuję bardzo.
Nie ma problemu. Wspieram przedsiębiorstwa nasze, a nie tych.
No, bo za, zainwestuję, coś, zainwestuję to jakoś fajnie, wiesz?
Tak? Na przykład kupując mystery roomy moje, polecam.
Tak, tak. A, a no właśnie, Yoshi, chodź.
Ta? Co się dzieje?
Chodź.
Ała.
E, bo generalnie to, nie wiem, czy zauważyłeś, zwróciłeś uwagę, ale jak mnie oskamowałeś, to stwierdziłem, że twoje mystery roomy zostaną puste do momentu, kiedy nie dasz mi pieniędzy.
Mhm. Aha.
<laughs> Nie zwróciłem na to uwagi nawet.
Aha.
Ale już nie są, więc jest git. Znaczy, nie no dalej są, ale czekaj sekundkę. Zapraszam, zapraszam.
Mhm. Super, nexe.
E, zapraszam, tutaj do mój magazyn.
Czekaj. Ukradnę jedzenia trochę. Jawor mi pokazał, Jawor mi pokazał ostatnio, gdzie jest.
Nie ma. A, no puste, bo jest prawie. Zapraszam tutaj.
<laughs> Głowę Young Mikiego.
Tutaj. Tu.
To nie mógłbyś już uzupełnić tych boksów, skoro to wziąłeś?
No mogę, no, ale nie wiem, co gdzie było.
A to losowo się rzuca.
A, okej. Znaczy to myślałem, że ty chcesz to zrobić i może nagrodę pozmieniasz czy coś, uzupełnisz to.
Dobrze, nexe, to uzupełnię to, żebyś nie musiał. Dobrze, dziękuję.
No.
Super jesteś.
Znaczy chcę, żebyś sam to zrobił, no bo wiesz, nieautoryzowany, wiesz, nieautoryzowany gambling to wiesz, to karane to jest.
No, więc to było na tyle. Dziękuję serdecznie za uwagę, za obejrzenie. E, jednak kupiłem więcej niż przewidywałem. Zostałem bankrutem. Zostawcie łapkę w górę, Instagram, Hitomajo, discord kropka g slash yoshi. Poprzednie odcinki. Trzymajcie się i cześć.